Oczyszczanie serca. To temat, którym dzisiaj się zajmiemy. Chodzi o to, że każdy z nas ma w sobie serce. I to serce odpowiada za to, takie nasze wewnętrzne serce, za to, jak my się czujemy, jak odbieramy otaczającą rzeczywistość. W tym sercu kumulujemy wszystkie nasze emocje, które podpowiadają nam, jak patrzeć, jak reagować na to, co daje nam świat, co dają nam inne osoby. Jeżeli w sercu mamy skryty głęboko żal, niewypowiedziane jakieś pretensje do jakiejś osoby, czujemy się skrzywdzeni, to serce jest takie wtedy ściśnięte. Ono, to serce boli. I w momencie, kiedy mamy taki żal, to przez ten właśnie żal, który trzymamy cały czas w naszym serduszku, nie pozwala nam w pełni cieszyć się radością e, otaczającego nas świata, radością życia, jakie mamy, bo coś nam jednak hamuje tą radość, coś blokuje. Osoba, która jest skrzywdzona, a nie oczyści swojego serca z tego żalu, z tych nieprzyjemnych emocji, nie będzie potrafić się cieszyć tym, co ją może dopiero spotkać. Jednym z ważniejszych elementów na drodze naszego rozwoju osobistego jest to, aby starać się pomalutku oczyszczać nasze serce z rzeczy, z emocji, z jakichś doznań, które nas bolą. Jeżeli ktoś nam wyrządził krzywdę, to jedyne, co możemy tak naprawdę zrobić, żeby oczyścić to serce, to starać się przebaczyć tej osobie. Przebaczyć, starać sobie wytworzyć taką chęć wybaczenia, jeżeli to jest duża, duża rana i od tak powiedzieć wybaczam, to nawet przez chwilę nie jest w stanie taka myśl przejść przez głowę. Są metody, żeby pomalutku, pomalutku oczyszczać to serce i tak naprawdę dopiero osoba, która pozbędzie się tych wszystkich żali, może powiedzieć, że jest osobą wolną, która może zacząć czerpać pełnię szczęścia, która ją otacza.
Osoba, która nosi w sobie żal w tym sercu, można powiedzieć, że ma takie ściśnięte te serce. I to serce, ponieważ ono jest ściśnięte, ono tak krwawi prawie, boli to serce, to taka osoba może być e, bardzo trudna we współżyciu z innymi osobami. E, nawet jeżeli inny człowiek, który będzie z sympatią, z chęcią, e, dobrych intencji e, zwracać się do tej osoby, może tak jakby oberwać rykoszetem za ten żal, który jest w sercu. E, no niestety często się zdarza, że my, e, chcąc dobrze, e, obrywamy za nie swoje przewinienia, ale warto sobie zdać z tego sprawę, jeżeli my mamy żal taki w sercu, e, czy czasem nie obdarzamy naszymi negatywnymi emocjami jakimś takim niezbyt przyjemną odzywką do osoby, która chce dla nas tak naprawdę dobrze, a my cały czas pamiętamy ten żal, który w ogóle nie ma związku z tą osobą. Ja myślę, że taką osobę, która ten, ten ma takie ściśnięte serce, można porównać do osoby, która ma na przykład złamaną rękę, a my ją tak kochamy i chcemy ją przytulić. Wiadomo, że ta złamana ręka zaboli i bardzo możliwe, że nam się dostanie, czy słownie, czy nie daj Boże w jakiś inny sposób, za to, że, że my chcieliśmy okazać czułość tej osobie. I tak też często bywa, że osoby bliskie próbują pomóc osobie, która ma głęboki żal w sercu i często niestety za fakt niesienia tej pomocy e, obrywają. Ale warto mieć tą świadomość, że tak może być, zarówno dla osoby, która chce nieść tą pomoc, żeby była przygotowana, że no niestety może, może dostać rykoszetem, ale też e, osoba, która nosi w sobie ten żal, warto, żeby sobie uświadomiła, że jedyne, ona jest jedyną osobą, która może sobie z tym żalem poradzić i tak naprawdę może zasięgnąć porady, może mm, udać się do jakiegoś specjalisty, który e, pomoże jej ten żal wspólnie e, przeżyć, ale tak naprawdę jeżeli moje serce jest skrzywdzone, to tylko ja mogę e, pracować nad tym, żeby ono wyleczyło się, żeby ten żal, te wszystkie jakieś złe emocje, które być może mam w sercu, odeszły, tak, żeby nie ciągnęły mnie w dół, ale żebym ja mógł na drodze mojego rozwoju e, czerpać z pełni życia.
Życzę wam tego, żebyście pozbyli się ze swoich serc wszelkiego rodzaju e, nieprzyjemnych e, emocji, różnego rodzaju żali, żalów do, co do samego siebie, co do sytuacji, co do e, współpartnera, do dzieci, do kogokolwiek, żebyście oczyścili się z tego i zaczęli nowy, czysty etap waszego życia. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia jutro.